Ale piękne bestie. Już niedługo będę na nich śmigał. Mm. Grubasy. Piękne. No witajcie kochani, jestem w trakcie rozbiórki lodówki. Sorry, że wam nie pokazuję. Na razie tyle aluminium. Samochód pełny. Pełny złomu. Jest już dość późno, ciemno. Leje deszcz. Tak to piękna była pogoda. A przed szesnastą się wszystko zepsuło i szkoda gadać. To wykręcam, pakuję. Nie wiem, ile tego złomu będzie. Jak jutro sprzedam i uda się to też wsadzić do samochodu, to, to was poinformuję. Trzymajcie się. Przepraszam, że nie dało rady, ale za długo mi się zaszło z zasortowaniem i obijaniem złomu z panierki. Nie mam za bardzo narzędzi. Kurczę, w pośpiechu nie przygotowałem się. I taka to jest robota. Tak jak mówię, tu mamy aluminium. Kurczę, gdzie ja żem mojego doktorka przepił. Doktorek, czyli magnesik, wiecie, a jest. Bez tego doktorka to, to nie zabierajcie się miedziuszka. Nie zabierajcie się do żadnej złomowej roboty. Muszę tu jakoś wszystko. Kurczę, nie mam odpowiednich kleszczy. To jest taka robota. Śrubokręt też mam jeden. Nie wiem, czy dam radę, to tu się to nie będę bawił z gównem. Już mnie noc zastała. Tyle wam powiem. Już mnie noc zastała. O, widzę, że tutaj mamy mosiądz, ale przewaga aluminium tutaj jest. Ja pierdzielę.
E, nie będziemy się z tym bawić. Nie ma czasu na zabawę, bo jest późno. Gdzie jest pan doktorek? Aluminium. O, ja mnie kręgosłupik boli. To jest masakra. Wrzucam to wszystko na ziemię. Się nie będę tu bawił z dziadostwem. Się to będzie później sprzątać, jak już będzie troszkę widoku. No kurde, a to co? Tam na śrubokręt już z innej parafii. Oj. Masakra. Umiem uprzykrzyć życie. Kurczę, nie mam żadnych kleszczy. Mam kleszcze, ale troszkę przyrdzewiały mi tu w garażu. Wyłaź trupie, bo cię szczelę w łeb. Gdzie jest doktorek? Powinno być aluminium. O, metal. Ale za to tu jest alum, a tu mosiądz. Uff. O, klepło się, od razu ruszyło. Pyk. Ładnie. A ty. Naprawdę nie mam czasu. Idzie na złom. Się przejmował plastikami. Tyle plastiku to jest nic. Nie ma czasu na to.
Miedziuszka. Także troszkę miedziuszki, troszkę aluminium. Wiem, wiem, że to się nie powinno tym robić, ale, ale nie ma czasu. Kurde, nawalili tych śrubek. Odezwę się za chwilę. O, udało się. To się będziemy bawić w wolnej chwili. Dzisiaj mi zależy na czasie, żeby się tego plastiku ze środka pozbyć i rozszczepić tą blachę. Żeby mi to tam w samochodzie, wiecie, nie wadziło. O, jak mnie boli kręgosłup, matko. O, cholerka. Ja cię i tak wyrwę. Tu jeszcze ta śrubka chyba będzie trzymała. I cię i tak wyrwę. Nie opieraj się, kochaniutka. Siła razy gwałt. Nie wiem, czy tam będziecie coś widzieć, czy nie. Ale naprawdę już chcę być w domciu. Już jestem tak zmęczony. O, tak malutka. Jeszcze tu są śrubki. O, jaka podła gadzina. Mówię wam, złośliwość rzeczy jeszcze jedna. Ale jak wiecie, ostatnia zawsze najgorsza. Jest, puściła. Puściła. Bo ja by mi się teraz wkrętarka przydała. Uuu. Dobry trening na przedramię. Mówię wam. Widzisz, dziadu, się nie będę z tobą bawił. Ach, pięknie. Zobaczcie, <laughs> co tu jest. A, a, a.
Oh my god. Witajcie moi kochani. Witam również hejterów. Słuchajcie, dzisiaj byłem na złomowcu. sto kilo złomu się uzbierało. siedemdziesiąt złotych na dwóch wpadło. Zaraz wam pokażę, jaka cudowna zapłata mnie spotkała. Dzisiaj mamy szósty dziesiąty dwa tysiące dwudziesty. Wczoraj zacząłem rozbierać tą śmieszną lodówkę. Zostały tylko takie tam obudowa w sumie. Zerwać blachę od, od całej tej pianki. Troszkę wam tam nagrałem. Bardzo was przepraszam, że, że nie dokończyłem reszty, że nie pokazałem takiego dobrego podsumowania, ale po prostu już byłem tak wykończony, nie miałem siły, bo było już dość późno, a, a jeszcze ten kręgosłup mi tak dawał w kość, no i pogoda się kurczę zwaliła, bo przed szesnastą zaczęło lać, a tak to było pięknie słonecznie, ciepełko takie, że hej. Ale nie przedłużając, pokażę wam, jaka wspaniała, jakie teraz wspaniałe pieniądze rozdają moi kochani. No zobaczcie. No zobaczcie, jakie wspaniałe pieniądze dzisiaj dostałem za złom. Adi, pozdrawiam cię, przyjacielu. Serdecznie, jesteś wielki. Trzymaj się cieplutko, pozdrawiam całą twoją rodzinę. Dziękuję za naklejeczki. Nawet się nie spodziewałem, że, że dostanę taki prezent. Dziękuję jeszcze raz. A co do pieniędzy, no to ja cztery dyszki przytyliłem, kolega trzy dyszki. Także tyle, nie przedłużam. Jadę teraz na akcję puszka. Jeżeli będzie dużo tego złomu, staram się zrobić kolejny odcinek. Także na bogato jedziemy teraz złomem. Będziemy szukać ile się da wszystkiego, co jest metalowe, kolorowe <laughs> i tak dalej, i tak dalej, co daje kasę. Hej, do usłyszenia.